Cześć, dzisiaj taki krótki filmik. Postaram się zmontować z wymiany uszczelek podstawy filtra oleju oraz tej drugiej, gdzie jest przykręcona chłodniczka oleju. Doszły do mnie dwie uszczelki, trzydzieści parę złotych za obydwie dałem. Mam nadzieję, że pójdzie bez problemów. Tutaj raczej filozofii większej nie ma, jeśli wszystko się będzie dobrze odkręcać. Na początek ściągamy cały dolot, czyli wlot, puszka i tutaj ta obudowa. Chwila roboty, pozrzucane. Co dalej? Pamiętajcie o wtyczce od przepływ, przy, przepływomierza, żeby nie szarpać. Odpiąć ją najpierw. Następnie sobie tu jeszcze będę musiał <clears throat> odpiąć zasilanie wtrysku gazowego. No tu jest akurat tak poprowadzony. No ważne, żeby tu były odległości od wtrysk dysza takie same. Tutaj jest akurat to i no po prostu nie było jak puścić. Nieważne, tym się nie zajmuję teraz. I sama podstawa trzyma się na trzech śrubach. Zaraz pokażę Wam. No i dobra, wtrysk odpięty. Tutaj odpinamy ten, ten klips, który zabezpiecza tutaj prze, przewody. Następnie tak, pierwsza śruba. Czy uchwycę teraz? Tam na dole druga i tu trzecia. Trzy śruby, powinno nam to całe odejść. Następnie, jak będziemy mieli to już trochę zluzowane, to z tej chłodniczki również tu są śruby chyba torksy, z tego co kojarzę, muszę dopasować, ale również to rozkręcamy, prawdopodobnie cztery, z tego co tam czytałem. I dzieli nam się to wtedy tutaj na pół. Na pół się dzieli, wymieniamy te dwie uszczelki. Najpierw to wyczyśćmy, wyczyszczę trochę i nagram co dalej. Ważna informacja jeszcze, zanim odkręcicie i odkręcić na sobie może, możecie, no, yy, zanim zluzujecie filtr, podstawę całego filtra, to odkręćcie sobie yy, filtr i tutaj do sucha postarajcie się wytrzeć, bo wtedy jak zluzujecie yy, spód, to wtedy może Wam to tam wyciec gdzieś, a tak to tak to zbierzecie ten nadmiar, który niepotrzebnie ma się wylać. No i tak widzicie, tutaj coś jeszcze wybija, coś gdzieś mu tu ciśnienie pcha. Dobra, w takiej pozycji to mam. Tutaj oczyściłem z resztek oleju, trochę popsikałem odtłuszczaczem do hamulców, zmywaczem.
Teraz rozpołowię to na pół, tę chłodniczkę i tą podstawę. Ta śruba jest tutaj taka, jest ich chyba cztery. Taki torksik, rozmiar T trzydzieści. I jedziemy dalej. No dobra, odkręcenie tych bocznych czterech śrub poszło nie najgorzej. Natomiast warto się zaopatrzyć w taki magnesik na teleskopie, dużo ułatwia. I co ważne, tu mamy jedną śrubę. Bardzo ciężko do niej podejść, próbowałem z różnych zestawów kluczy dopasować, żeby ta grzechotka czy cokolwiek mi się tam zmieściło, jednak nie dało rady. Musiałem odpiąć ten wąż. Pamiętajcie, że tu jest cały czas płyn chłodzący. Tą spinkę należy szarpnąć do siebie, podważyć śrubokrętem i ona wtedy aż dotąd wychodzi, do tej tutaj przetłoczenia i pomału kręcimy, ściągając wąż, aż zejdzie nam z tego króćca. Jest tam o-ring, także można to jeszcze raz założyć. Myślę, że nie będzie tragedii, że nie będzie ciekło. Natomiast to sobie musiałem ściągnąć. Wąż i chłodniczkę obróciłem do góry. Wąż też ustawiłem pionowo, żeby mi się tego płynu jak najmniej ulało. No i takim sposobem udało się to rozdzielić. I przy zakręcaniu również to samo zrobię. Zluzuję wąż, zakręcę, dokręcę tą śrubę, założę szybko wąż, no i kolejne śrubki. No i dobra, wstępnie to oczyściłem, niech już tak będzie, nie będę tu konkretnie szorował. Głównie chodzi, żeby tu było czysto i tu. Uszczelkę, uszczelki obydwie powyciągałem. Natomiast co do jej stanu, tak jak widać, ta plastikowa całkiem porozpadała się, tą się udało no prawie w całości wyciągnąć, ale również jest plastikowa. Przemyłem to jakimś tam zmywaczem. Warto się zaopatrzyć w takie szpikulce. One naprawdę są pomocne pod, do różnych takich prac, gdzie coś trzeba wydłubać, żeby nie zniszczyć powierzchni, nie pchać na siłę śrubokręta. Tylko to jest takie cieniutkie, precyzyjne, dosyć twarde, nie wygina się, hartowane chyba jakieś. Także bardzo fajny sprzęt. No i działam dalej, dopasuję teraz uszczelkę do chłodniczki. Przed tym jeszcze tu oczyszczę Tą krawędź, żeby było czysto, żeby fajnie siadło, delikatnie tam dirkiem umarzę ją, żeby również była klejąca, a na dodatek nie wypadała, żeby trochę się szczepiła z tą powierzchnią i żeby tam dobrze się ułożyła, żeby, żeby podczas zakładania mi się tam nic nie przesunęło, nie pod, podszczypnęła się, żeby dziura znowu nie była i jakiś wyciek powstał. No i dobra, kolejne około piętnaście minut, wszystko ogarnięte. E, tą część, jak macie rozkręconą, jest na wężach dwóch. Wywincie sobie ją w tą stronę, zeprzyjcie na wężach, wtedy oczyścić ładnie i montujemy tą część, część z filtrem. Wtedy ładnie nam to spasuje, szybko łapiemy, tak jak w moim przypadku na trzy śruby. Natomiast jak już było w miarę skręcone, wtedy znów ściągnąłem ten jeden wąż, który przeszkadzał w dokręceniu tej czwartej śruby. Oczywiście pionowo go postawiłem, żeby tam za dużo się nie wylało. <clears throat> Dokręciłem i tyle. Zająłem się tą stroną, tu też żadnej filozofii, to później wszystko na tych wężach można sobie tu przerzucić, w tą stronę wywinąć, oczyścić, posmarować, tą uszczelkę wsadzić i trzy śruby również dokręcone. Uważajcie na te, żeby wam gdzieś nie powpadały. Ja na magnesiku je sobie spuszczałem parę razy, przekręciłem nim, żeby złapało gwint, wtedy puściłem z magnesu i normalnie nasadką podokręcałem. No i co dalej? Dalej to tak jak było rozbierane, uzbrajam ten wąż, te przewody wsadziłem. Tu ten gaz sobie jeszcze podepnę, tu tą wtyczkę całą wyczyściłem, bo była zaolejona, dużo oleju. Odtuściłem, teraz jeszcze kontaktem psiknę. No i chyba na tyle. Do, wsadziłem filtr, żeby poprochów żadnych nie nawpadało. Jak wcześniej, jak będziecie montować i śruby skręcać, również jakąś szmatkę sobie zarzućcie, żeby nie daj Bóg wam tam nie wpadła śruba, bo wleci i kupa roboty znowu. No i za dużo filozofii tu nie ma, prosta wymiana. Jak ktoś ma takie jakieś pytania, niech pisze pod filmikiem. Zachęcam do oglądania mojego kanału. Tyle. Na razie.